Około pół roku temu Karnotaur otrzymał dużego nerfa, który zmniejszył jego masę z tysiąca ośmiuset do zaledwie tysiąca trzystu kilogramów. Myślałem wtedy, że meta na Karnotaury całkowicie się zakończyła. Otóż nie do końca. Karnotaur Elder waży aż tonę osiemset. Ja wraz z kompanem zapolowaliśmy, używając właśnie takich bestii. Bez przedłużania zapraszam. Z racji tego, że gram na hortestach, po zrespieniu się jak najszybciej pobiegłem do strefy małych bebe, aby odhaczyć sobie pierwszego taska. Niestety w samej strefie nic nie było, a ja zacząłem szukać czegoś do zjedzenia. Niestety oprócz prawdopodobnie martwego Deino nic nie znalazłem. Pomimo pustego żołądka byłem szczęśliwy, ponieważ dotarł do mnie mój kolega, z którym będę kontynuował tą przygodę. Zaczęliśmy biec w stronę strefy migracji, dlatego że ja muszę być w takich dwóch, aby dostać kolejnego taska. Poza tym obaj byliśmy dosyć głodni i mieliśmy nadzieję, że coś po drodze znajdziemy. Na szczęście wyczułem jakieś diety, a po podejściu bliżej okazało się, że jakiś dosyć duży tyranozaur popełnił skok wiary, a my mogliśmy sobie zrobić świetne diety. Po udanym posiłku udaliśmy się do strefy migracji. Niestety dzik przepłynął, a my nie chcieliśmy ryzykować możliwym pochwyceniem przez Dino. Okazało się także, że wokół nas znajduje się sporo karnotaurów, nawet przygarnęliśmy jednego małego. Tak, kiedyś to wszystko będzie moje. Ale teraz udaliśmy się do safe spota, aby uzupełnić wodę. Następnie chwilę posiedzieliśmy w jednym miejscu, czekając na A I, ale niestety nic się nie zrespiło, więc sami postanowiliśmy, że coś znajdziemy. Niestety jedyne co znaleźliśmy to jakaś eska pływająca sobie w wodzie, która na pewno była martwym dinozuchem, więc nie czekając wyruszyliśmy w dalsze poszukiwania. Nasze poszukiwania zabrały nas w okolice strefy małych bebe, a ja zauważyłem, jak młody tyranozaur czymś się pożywia. Przez ten napis pomyślałem, że tyranozaur nie żyje. Niestety okazało się, że się pomyliłem, a tyranozaur gdzieś mi uciekł. Na szczęście Jurco znalazł innego małego tyranozaura, którego mi wybebeszył. Po chwili udało mi się znaleźć zwłoki małego tyranozaura, ale okazało się, że nie jesteśmy tu sami.
Na szczęście tyranozaur nas nie zauważył, a ja zjadłem organy z tamtego małego T-Rexa. Niestety obaj dalej byliśmy głodni, ale usłyszeliśmy Dilofozaura. Niestety Dilofozaur był po drugiej stronie rzeki wraz z dwoma tyranozaurami i Triceratopsem. Na chwilę obecną o polowaniu nie było mowy. Prawdziwa walka tytanów. Niestety sami walczący po chwili się znudzili. Udowodniło nam to, że był to mixpack. Chcieliśmy wyruszać dalej w drogę, aż tu nagle okazało się, że tyranozaur przepływa na naszą stronę. Z braku innych możliwości postanowiliśmy, że przejdziemy przez most na drugą stronę rzeki. I okazało się, że był to jackpot, ponieważ na drugiej stronie znaleźliśmy martwe ciało czegoś dużego, z którego wyciągnęliśmy sobie organy. Niestety, tuż po najedzeniu okazało się, że serwer czeka restart, dlatego postanowiliśmy, że się wylogujemy. Po ponownym zalogowaniu się znowu zaprosiliśmy się do grupy oraz zaczęliśmy szukać czegoś do jedzenia. Niektóre rzeczy w The Isle się nie zmieniają. Na szczęście po restarcie A I się naprawiło, a ja upolowałem nam dosyć sporego dzika. Z racji tego, że mieliśmy wszystko, po prostu posiedzieliśmy w krzaku, a ja trochę podrosłem. Postanowiliśmy, że wrócimy do safe spota, aby uzupełnić picie, ale po drodze natrafiliśmy na dodatkowe dwa dorosłe dziki, świetne do upolowania i zjedzenia. I naprawdę, na tych hortestach jest tyle A I, że zginięcie z głodu jest praktycznie niemożliwe. N-, Nie ukrywam, jest to fajne, ale nie chciałbym, żeby tak wyglądała prawdziwa Evrima. Wiecie, jaka jest pierwsza zasada The Isle? Nigdy nie biegnij przez dżunglę. A co ja robiłem? Biegłem. No i wiadomo, jak to się skończyło. Na szczęście był to mały spadek, a tuż przed skokiem trochę spowolniłem, więc uratowało to moje obydwie nogi. I kiedy tak biegłem, aby odhaczyć sobie drugą migrację, poznałem małego stegozaura.
Przepraszam, poniosło mnie. Po chwili jednak o nim zapomniałem, ale cieszyłem się, bo dobiegłem do drugiej strefy migracji, przez co zaliczyłem wszystkie zadania, jakie potrzebowałem, aby zdobyć Prime Elder. Intensywne wbijanie adulta w krzaku. Niestety serwer miał kolejny restart, więc oboje się wylogowaliśmy. Po ponownym zalogowaniu się zacząłem testować The Isle na padzie, ponieważ dowiedziałem się, że istnieje w tej grze sterowanie dedykowane dla pada. I muszę przyznać, naprawdę ciekawie się gra, więc być może będę <laughs> pierwszą osobą, która wymasteruje The Isle na padzie. Z nudów, bo cały czas siedzieliśmy w krzaku i growaliśmy, zaczęliśmy zwiedzać sobie mapę. No i znaleźliśmy jakiś hangar albo coś, no nie wiem co to było, ale fajnie zmieniłem tą mapę. Niestety nasz beztroski styl życia oraz ogromna liczba A I, jakie upolowaliśmy, przyciągnęły do nas inne, mięsożerne dinozaury. Za naszymi plecami zobaczyliśmy dorosłego ceratozaura. Oboje postanowiliśmy, że go zaatakujemy. Jednakże ja bałem się to robić, ponieważ jeżeli ceratozaur by mnie zżygał, oznaczałoby to koniec moich marzeń o Prime Elder. Mimo to walka się rozpoczęła. Niestety nie byłem jeszcze przyzwyczajony do nowej szarży Karnotaura. Próbowaliśmy rozegrać tą walkę drużyną. Niestety ceratozaur mnie ugryzł, a to oznacza, że jeszcze jeden hit od cerki, a ja mogę zapomnieć o Prime Elder. Pomimo mojego małego wkładu w tą walkę, wygraliśmy. Niestety nie było to ostatnie stworzenie, z jakim przyszło nam walczyć. Zostaliśmy zaatakowani przez dość małego tyranozaura. Myślałem, że na spokojnie z nim wygramy. Niestety tyranozaur złamał nogę mojemu towarzyszowi, który był już Prime Elder. Sam natomiast zostałem bardzo mocno ranny. Jak możecie zauważyć, tyranozaur pomimo swoich małych rozmiarów był już na tyle ciężki, że moja szarża nie była mu w stanie nic zrobić.
Walka przybrała wymiar defensywny. Każdy z nas spodziewał się, że to on zaraz zostanie zaatakowany. Niestety, mój towarzysz został zabity. Tyranozaur nie dość, że miał dużo większy damage, to jeszcze był niewrażliwy na moją szarżę. Nie pozostało mi nic innego, jak rozpaczliwa ucieczka. Część druga tej przygody już niedługo.